Witam Was w rundzie numer trzy. Oczywiście jak zwykle, jak ktoś chce przejść sobie od razu do ataku, to na osi czasu miejsca są e, odpowiednio pozaznaczane. Ja swojej obrony nie zmieniam, więc zerknijmy, co przeciwnik ma. Swoją drogą Legacy Championship Points milion czterdzieści dwa, więc mega piękny wynik. E, z sojuszu, e, który, w którym już chyba zostały za dwie gildie, tylko Shadowlands, Dead Forest Guards, trzynaście milionów czterysta tysięcy. Zobaczmy, co tam do rajdu ma przeciwnik, bo tutaj w sumie są te najnowsze postacie. Nie ma Scorcha zrobionego, więc nie ma i Mace'a Windu. Za to no, trzy klony, Relic dziewięć już mają. Quick Golda ma już na pięciu gwiazdkach, to samo i Tano. E, więc tam jakieś paczki dokupił, żeby te pięć gwiazdek mieć. Dipa sześć gwiazdek, Jocasta jeden, Omikron, Relic osiem, Dead Batch najnowszych, Relic osiem e, na nich ma. No to co? Zobaczmy, co nam boty powiedzą i jak zwykle od D S R bota zaczynamy. Na reliku siódmym ma sześć postaci mniej, ale za to jedenaście więcej na ósemce, za, na dziewiątce akurat mam osiem mniej. W defie bardzo dużo obron ma, więc można spodziewać się, że będzie pewnie jakaś w miarę ciężka obrona. Mody sześciokropkowych ma dokładnie tyle samo co ja, co dość ciekawe. Troszkę mniej ma na plus dziesięć speed, plus piętnaście speed, tak podobnie, też niewiele mniej. No i plus dwadzieścia podobnie, plus dwadzieścia pięć za to ma sporo więcej, aż sto sześćdziesiąt dziewięć. Great Matters ma troszkę szybszą rejkę, wolniejszą, co dość rzadko się zdarza, ale troszkę damage'u ma mniej. Jocastę ma bardzo szybko, ma trzysta osiemnaście speed, no i wszystkie statystyki troszkę wyższe przez to, że relik wyższy. Appo troszkę ma wolniejszego, C X trzysta szesnaście troszkę wolny, za to Disgust Clone Trooper trzysta czterdzieści trzy. No i teraz pytanie, czy on te klony wystawi w obronie. Może wystawi z Lordem gdzieś. Eee, S L K R ma dużo szybszego, <laughs> prawie sześćset speed. Pięknie to wygląda i obrażeń dwanaście tysięcy dwieście ponad. Piękne mody, bardzo piękne ma na tym Supreme Leaderze. trzysta jedenaście speed Grand Moff Tarkin. I zerknijmy, co on dawał w pięć na pięć, jak było. Rejka z Ezrą, Ahsoka Tano. E, no, fajnie się tym Beskarem grało, szkoda, że troszkę później, późno go odkryłem. E, w każdym razie, o, ciekawe, jakiś error. E, miał Ahsokę Tano z łatem, no prawdopodobnie J K R na nią działa. E, co widzieliśmy w trzy v trzy chociażby. E, jak nie ma tu Ezry, jest ten ład. E, Baylan, Skoll e, z Bobą i Fennec, co ciekawe, i Datacronem dla Boby. Mm. To może być ciekawe. Na pewno ciekawe wyzwanie dla Gungan może być. Więc jeżeli tak wystawi, to bardzo chętnie się zmierzę. Saw Gerrera mm, z Datacronem dla Kyla Katarna wtedy miał. To ciekawe. Nie z tych nowych. No i tu jakiś Boba dał radę. Kelleran Beq z Jocastą. To już jest z tyłu. Great Mothers. Na górze Queenka, ale to pewnie będzie w ataku akurat raczej. Lord Vader bez klonów, więc bardzo możliwe, że niedawno dopiero je zebrał. Admirał Trench z Geonozją Brudalfą, no bo Ład był z Ahsoką Tano. Generał Skywalker i wracając do tyłu Generał Grievous. Dobitka Beka. No i mamy Executora w standardowym składzie, Finalizera i Malevolence. Więc tak wyglądała jego obrona. Teraz zapewne będzie trochę zmian, zapewne S L K R-a zobaczymy w obronie. I może tego Lorda z klonami. A jak będzie, zaraz wszystko się okaże. Pora zacząć atak. A cóż tu na mnie czeka? Póki co zero, więc nie ruszył. Mamy Baylana e, z Alfree, dość rzadki widok, ale czasem się zdarza. Generał Skywalker, Trench, e, Omega. Na dole za to mamy e, Ahsokę Tano, S L K R, Rejkę i Lordzika, więc no bardzo ciężki dół. Mam nadzieję, że z tyłu nie ma Saw Gerrery, ale w praktyce potem się wszystko okaże. Od czego by to zacząć? Chyba do najtrudniejszego, a w sumie najtrudniejszego, wiele tu zależy od R N G. Ale, ale najtrudniejsza można powiedzieć walka. Dobra, przeciwnik ma standardową piątkę. Ja crew zabrałem do ataku, żeby właśnie móc walczyć z Lordem Vaderem. Ciekawe. Zaatakowana Padme. Okej. Atakuję kogo oczywiście mogę. Szkoda, że Padme się nie może ruszyć, bo bym tutaj ultimate'a podciągnął mocniej, chociaż początek chyba nie ma dużego znaczenia. O, teraz gorzej.
Eee, basic czy special? Mając szoków troszkę chyba basic. Tak skontrował z Unika. Ale na później sobie zostawmy special. Raczej tak. Ult. Idziemy po tego Sith Troopera. O, Kylo ult. Rey, odkryj się teraz, please. Ech. Zobaczymy, czy później się uda. Hmm. Kylo z następnym ultem. Jak zwykle. S L K R strzeli ultem, potem będzie Ahsoka Tano. Kurde, znowu może być, że ta się ukryje. Ach, aby tak nie było. O, ability block, to się nie ukryje. No idealnie, że akurat Jedi Master Kenobi zasystował. A! Czemu dostałaś dodatkową turę? Aha, bo wcześniej pewnie kontrami zaatakowała. O. Dobra, na szczęście jest wcześniej Kenobi. Przed Cat. Że teraz będzie J M K. Potem Padme. Obyś się nie ukryła, kiedy będzie Cat. Aha, ult mi się skończył. O kurde. No to nie jest kolorowo. Muszę zrobić tak. Cat ledwo żyje. Źle to wygląda. Ech. Raczej tak. Chcę ją chociaż pokonać. O, wskrzesiła Kylo. Kurde, czemu to tak źle musiało pójść? Kurde, muszę chociaż ją pokonać. Wtedy do-, dobiję tego S L K R. Jak nie, to nie dam rady. Ale, ale Kru się otantował. Kurde, no.
No najgorzej, no. Co tu dużo powiedzieć, najgorzej. Oczywiście Kat nie trafiła Rey, no. Jakie denerwujące R N G. Nie wiem, jak to trzeba grać, żeby Kylo najpierw pokonywać, potem się w tą wbijać. Te. Najgorzej, no. Czerwonego jeszcze wskrzesiła na koniec. Yeah. Czemu tak mnie skarała dzisiaj ta gra? <laughs> A, dlaczego? Dlaczego? Kurde, no najgorzej. No gorzej być nie mogło. Może niepotrzebnie jeszcze zapisałem ten wynik. Kurde, no nie prze... No zobaczymy, czy pój- uda się Ahsoką Tano przejść. Jak nie, to dzisiaj jest niestety kolejna przegrana. Czy Fracture cokolwiek zmienia? Czy ja mam Dispel tu gdzieś? Kurde, jeszcze którym, którym skillem było Fracture? Tym. Aha. Are you kidding me? <laughs> No najgorzej, no. Gorzej. Czy te Exile z siebie ściągać? Najlepsze to, że Ezra już ledwo sto stoi też. Nie tylko. To cokolwiek da. To jest szok niedispelowalny. Tutaj jeszcze nie mogę atakować. No zamiata mi wszystkich jak chcę. Hm. O, Ezra skasowała praktycznie. Normalnie tak ciężko z nim się gra, ale ten, ten team niestety niszczy jak chce. To No prawie. Ezra piękny kryt dał. No nie chcę paść Rejka. O, niestety nie dis... Can't be evaded skill. No to dzisiaj prze kolejna przegrana. Trzy przegrane z rzędu Grand Areny. Ach, nie cierpię z ciebie, S L K R, że zakichany. Dobra. Zagram sobie w takim razie dla testów, bo nic innego tutaj nie będzie. Dobra, nie chcę ciebie. Mandalorian. O, gdzie jest pok- Nie mam trzech omikronów. Na razie, bo właśnie świeżo wrzuciłem w Bo-Katanę, żeby mie mieć jak walczyć właśnie w przyszłej Grand Arenie. Bo jeszcze nie wszyscy mają Scorcha. To daje jakieś szanse tej Bo-Katanie. Chociaż Bo-Kataną jak wszystkie trzy omikrony są, to jest szansa pokonać tego nieszczęsnego lorda. Teraz musi pójść Dispel. O, pięknie. Mają sto stacków Essential Resolve, więc jest elegancko. Serio nic Bo-Katan nie trafiła? Chyba miała blind. To bez znaczenia. A, Disgust Clone się ukrył. Dobra, spadł. Tylko nie mam kogo atakować, Appo nie mogę pokonać. Więc niestety Beskar nic nie zrobił. Bo-Katanę trzeba leczyć. C X się odkrył. Hmm. Ale tylko chwilowo. Czemu nikt nie zasystował I G-kowi? W sumie nie wiem. Teraz się odkryłeś, Disgust Klonie, trochę za późno. Teraz się pewnie ukryje. <laughs> No tak. Um, chcę zdispelować Bo-Katan raczej.
No i poukryli, poukrywali się. Tutaj na pewno. Dobra, jeden zszedł. Widzę szansę dla tej Bo-Katan, jak, szczególnie jak się skończy up pod Datacron. No przeciwnik akurat ma dla C X-a Datacron, więc nie ma takiego szału. Ale ja na pewno widzę szansę, żeby Bo-Katan e, klepała tego lorda, ale trzeba wyomikronować. Padniesz? Super. Dobra, został Lord i Appo. Lord Appo można rzec. <laughs> Będzie mieć ulta. Lordzik. A, dużo mam damage overtime'ów i teraz niewiele z tym mogę zrobić. Mm, mm. Ciężkie życie. Na pewno tak. No, asystuj Bo-Katan. Właśnie to jesteś najważniejsze, żebyś asystowała. Na razie basic. No, bo asystuje Bo-Katan. Prawie. No i padli oboje. Dobra. Więc Bo-Katan jak najbardziej szansę ma ze Scorchem. Pewnie to jest zupełnie inna gra. Tu sobie zagrajmy Queenką. Grandmaster i Echo gdzieś jest. I support Datacron. Mam zespawnowaną. Dobra, tak, bo omikrony. Ostatnio sobie tak na T W zagrałem szybko, e, że nie zespawnowałem tej, bo zapomniałem, że T W to nie Grand Arena. <laughs> Trochę było ciężko, ale uda- i tak się udało ugrać.
Jest sens w ogóle tym strzelać? Tak, bo może Ezra paść. No, przez Paris niestety przy okazji spadła i, i wskrzesiła. No i trochę problem, bo mój padawan ledwo stoi. Może być przegrana, bo oczywiście musiał Ezra pójść w padawana. Oh, czyli no dobra, no na przyszłość jedna więcej rzecz wiadoma. Nie można pokonać Barriss, bo wtedy jest ogromny problem. No dobra, jedna rzecz można powiedzieć dzięki tym testom wyciągnięta. Nie mogę grać A O E, bo jest wtedy przeogromny problem, że padnie Barriss i wskrzesi takiego Ezra i potem pokonają ci padawana, żebyś R N G miał najgorsze, jak to, jak to możliwe. Ech. No na pewno ten... <clears throat> Tego chciałem pokonać, ale się nie udało. Finalnie. Pytanie, czy mogę, czy tych pozostałych pokonam. No, wreszcie decoy. No i teraz będzie mieć ulta, ne? Ach. No tak, a nie miał kto echo zasystować też. A, bida z nędzą. Ciekawe, czy wytnie teraz wszystkich tarej. No aż tak źle nie było. Tylko obrażeń brakuje. Trzeba na pewno iść tutaj. No tak, nie ma padawana, nie ma asysty. Muszę, kurczę, grać basicami, bo nie mam obrażeń. Prawie. Ale prawie to oczywiście za mało. A zaraz to będzie mieć następny ult. Prawie. Dobra. Żyję.
A, po co ten skill? Dobra, udało się, ale wymęczona mega walka. No, na przyszłość trzeba pamiętać, trzeciego skilla nie używać, lepiej jak jest Barris po drugiej stronie. Dobra, tutaj skoro i tak już ta Grand Arena jest przegrana, sprawdźmy team taki jak w trzy v trzy. Eee, dobra, już go widzę. Hermit, J K R, J K C K i Żolek. Dek. Gdzież jest Żoli? A, Żoli jest w obronie. To coś za niego. Shakti może. Ten nic nie daje, Datacron. Może ten. Przeciwnik ma Bulk Kron. To trochę problem. Jedziemy. Zobaczymy, co się uda zdziałać. Na razie J K R dostał straszne obrażenia. Trzeba go leczyć. Może tak. Te counterataki bolą mnie trochę od tej Ahsoki. Ripost. Uuu. No, bez Jedi Knighta ciężko to będzie zrobić. A niestety Hermit jedną turę za późno przyszedł, żeby go uratować. Fracture Shakti. Kogo pokonać? Kalem? Czy Sabine? E, obija ona mocno wszystkich.
No to jest problem. Z samymi basicami ona to wszystkich wycina. Mimo tego, że Bulk Kron mam, to nie są w stanie sobie za bardzo poradzić. Jolego Bindo ewidentnie tu brakuje do tego teamu, bo mógłby ich powskrzeszać. A, Exile ma J K R, to trochę problem. Okej. No nic, to jest koniec. Z tej walki nic się już nie uda wyciągnąć. A i tak nie będę kończył tej Grand Areny, więc mogę wyjść. J K R może by zadziałał, jakby był Jolie, tylko problem jest Exile nakładany. Na pewno. Dobra, więcej tu nie ma ciekawych walk. Mm, S L K R-a nie przejdę, więc dzisiejsza Grand Arena jest na pewno yy, przegrana już. No na pewno wyciągnięte pewne wnioski. No J K R nie bardzo tu będzie działać. Mm. To jest tr- troszkę problem. Za to Bane pięknie sobie z tym radzi. Eee, ale J K R musi być Jolie. Bez Jolego nie da rady, więc jak będę widział u jakiegoś następnego przeciwnika yy, na Łata, no to zastanowię się, żeby Jolego Bindo yy, wziąć w atak, bo z nim pewnie by to wyglądało troszkę inaczej. Yy, pewnie by się dało to zrobić. Dzisiaj tyle, na sto procent to jest przegrana. Niestety przez to, że S L K R przede wszystkim mnie zatrzymał, to nie, nie byłem w stanie przejść. No oczywiście Ahsokę to bym przeszedł sobie Bane'em i tyle. Tutaj no, na rejce było ledwo, ledwo, bo Katana na szczęście dała radę. Na, na przyszłość, żeby właśnie Bo-Kataną móc walczyć z Lordem, to dałem wszystkie trzy Omikrony, żeby coś z tego było i spokojnie móc walczyć. No tutaj w tej, w tej Grand Arenie już raczej nic, nic nie ugram. No nawet powiedzmy jak mój przeciwnik na S L K R się zatrzyma i go nie przejdzie, no to, to i tak już można powiedzieć kolejny team sobie straciłem dla testów na Ahsoki, więc dzisiaj, dzisiaj na sto procent em, nie ma sensu dalej grać. Tyle tylko, że bo może coś z tego się dowiecie, że e, no J K R-em pewnie trzeba z Jolim Bindo grać, no i trzeba uważać z tym A O E, jak jest Barriss Offee w teamie Rey, bo wtedy e, no, może być ciężko, e, bo może Barriss wskrzesić takiego nieszczęsnego Ezra i wtedy zaczynają się problemy. Dzisiaj tyle. Kolejna niestety Grand Arena przegrana, więc po tej walce chyba z Kyber jeden wypadnę, nawet tak, więc trzeba będzie powalczyć o to, żeby wrócić do tego Kyber dwa, do Kyber jeden w trzy walki przegrane przez R N G.
Cóż, co zrobić? Czasami tak bywa. Trzeba spróbować w następnych rundach jakoś e, odbić się wreszcie. To tyle w takim razie. Jak zwykle, jeżeli macie jakieś pytania, zadawajcie je w komentarzach. No i widzimy się zapewne w następnej Grand Arenie.